BT Media 2010, 25 września. Znajdujemy się w Tatenicach, czyli czeskim tunelu. Jak widzicie, zaglądało tam wielu, ale przeszło go niewielu. Z drugiej strony co? Też kurwa tunel. Ja nie wiem, co po prostu powiedzieć więcej. Same tunele. Same tunele. Po prostu same, same tunele, no. No jak Boga kocham, jak Boga kocham, nie ma tu nic więcej prócz tuneli. No co jeździ ciekawego? Nakładni wlaki, jakieś rychliki, osobni wlaki. Czekamy. Na razie było kilka bananów, była regionowa, było pendolino. Tak więc wszystko. To tam, zobaczcie, jaką śmieszną rzecz tutaj zobaczyłem. Patrzcie, patrzcie, spójrzcie, spójrzcie. Patrzcie, jakie śmieszne tutaj normalnie są napisy. Zakaz wejścia. Ciekawe, kto to wymyślił. Majtki S, Z, D, C, S, O. Niepoprawny wstup, coś tam, coś tam, coś tam. Ja tam wcale nie wchodzę, bo jestem bezpiecznym miłośnikiem kolei. Zajrzyjmy trochę do tunelu. O, tyle widzicie, co jest w tunelu. I tu jeszcze, żebyście mieli potwierdzenie, żebyście dobrze widzieli. Tatenice. Tatenice. Zatem teraz wam powiem tylko tyle. Osobniło wlaku cisło, Fernstadt pod Radościem, trzymajcie się, pozdro 500. A wy co tu jeszcze stoicie i się patrzycie? Do roboty, filmy oglądać, a się nie opierdzielać.